Witam, dzisiaj Wam przedstawię poduszkę Glac Staff. Jest to poduszka z pianki. Materiał jest z włókien bambusa. Bardzo przyjemny w dotyku. Nie poci się głowa przede wszystkim. Yy, niestety się machaci. Tutaj są boki takie jakby materiału chłodzącego. Też bardzo fajnie i delikatnie jest wyczuwalne. Najważniejsze to długość tam, gdzie mamy szyję. Jest to dziesięć centymetrów z jednej strony, z drugiej. siedem i pół centymetra. Z czego jest wykonana? Z pianki o wysokiej gęstości, co widać po efekcie odbicia. Długość tutaj przy motylku mamy czterdzieści osiem, przy mniejszym jest trzydzieści dziewięć, a szerokość trzydzieści dziewięć. Cała poduszka w najszerszym miejscu jest sześćdziesiąt i trzydzieści sześć. Pianka, nie wiem czy to widać, jest dobrej jakości, nic nie śmierdzi. Materiał też dobrej jakości, nic się nie pruje, zamki wchodzą łatwo, zapięcia też są dobre. No, więc to wszystko.